Zamknijmy nasze oczy i niech nasze serce woła o tą wielką łaskę usłyszenia głosu Boga. Nie wiem, jak go usłyszysz, ale Bóg jest wierny każdej twojej modlitwie. Jeszcze raz powtórzę. Uważaj, o co modlisz się i o co prosisz. To, co jest najpiękniejsze, to światło, które otrzymasz, że wszystkie wydarzenia twojego życia, wszystko to, przez co przechodzisz, jest odpowiedzią na twoją modlitwę. Tylko niech to światło całkowicie przemieni twój sposób myślenia. Światło, które nie jest ludzkim oglądem twojego życia, ale w świetle Boga Wszechmogącego. Wołaj w swoim sercu. Chcę usłyszeć Twój głos. Ucisz wszystkie inne głosy. Chcę znać tylko Twój. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. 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 Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Usiądźmy.
Pustynia jest czasem naszego wzrostu. Pustynia jest po ludzku czymś, co nie sprawia żadnej przyjemności. Nie ma żadnych bodźców, które przyjemnie oddziaływują na nasze zmysły. Pustynia jest ciszą, jest samotnością, w której Bóg chce mieć ciebie całego dla siebie. Dlatego jeśli decydujesz się, że chcesz na serio mieć Jego ponad wszystko i ponad wszystkich, On będzie w jakiś sposób musiał na pewien czas zdystansować cię do relacji z tymi, którzy zagłuszają głos oblubieńca w twoim sercu. To może na początku być dyskomfortem, to może trochę poboleć, ale to, co w zamian dostaniesz, Jego miłość, Jego obecność, Jego czułość, Jego dobroć, będzie warte ceny, żeby wyciszyć wszystko i żeby być całą dla Niego, a On cały dla ciebie. Jezus, kiedy mówi o modlitwie w Ewangelii Świętego Mateusza, to mówi o tym, że jeśli chcesz spotkać Boga, wejdź do swojej izdebki i zamknij drzwi i mów do tego, który jest w ukryciu. A Bóg, który jest w ukryciu, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Mateusz nawet nie jest w stanie wyrazić tego, co jesteś w stanie otrzymać od Boga, kiedy wchodzisz w ten czas całkowitej ciszy i kontemplacji Jego miłości. Nazywa, że On odda Tobie, bo nie jest to wyrażalne, co odda. To jest tak piękne, tak niesamowite, to tak przekracza doświadczenie i pragnienia i tęsknoty Twojego serca, że to jest niewyrażalne, co On Tobie odda. Odda po prostu siebie Tobie. Całego. I wtedy będziesz mógł powiedzieć <laughs> za świętym Pawłem, wszystko uznaję za śmieci, żeby móc tylko poznać Jego miłość. Jak On mnie kocha. I oczywiście, że to będzie w jakiś sposób zmuszało cię do zminimalizowania hałasów zewnętrznych i wewnętrznych wokół ciebie. Hałas zewnętrzny Ciągle o tym mówię, no bo to jest nasz największy problem dla wielu obecnie, mass media. Ciągłe siedzenie w telefonie, w internecie, godziny przed telewizorem każdego dnia. Jak nie zredukujesz tego hałasu, jeszcze teraz szczególnie, w tym czasie, wiecie, przedwyborczym, jak czasami my nakręcamy się, wystarczy 15 minut, pół godziny poglądać jakiś program publicystyczny i jesteśmy destrukcyjnie zniszczeni w ciszy naszego serca. Generujemy emocje, uczucia, które są bardzo niebezpieczne i dla nas, i dla innych ludzi wokół nas. Po prostu trzeba w takich sytuacjach podejść do telewizora i wyłączyć telewizor, żeby zachować pokój serca, żeby słyszeć tych, którzy są wokół mnie, żeby w ich głos się wsłuchać, ich serce się wsłuchać, a nie w tych, którzy sterują nami, manipulują dla osiągnięcia swoich celów. I tak często sloganami o miłości do ojczyzny i patriotyzmie. Jezus przez 3 lata nie powiedział ani jednego politycznego kazania. To też jest ciekawe. On wiedział, że prawdziwa walka toczy się o zniszczenie piekła, mocy demonicznych w naszym życiu. I ta walka rozgrywa się w naszym sercu. Jezus nigdy nie walczył i nie namawiał do walki z systemem. On cały koncentrował świadomość walki z demonem i z piekłem. To była jedyna walka, która go interesowała. Dla niej przyszedł z nieba na ziemię, aby zmiażdżyć diabła, zniszczyć jego dzieła. Więcej przyczynić się swoim osobistym nawróceniem dla dobra naszej ojczyzny, niż siedzeniem godzinami, słuchaniem polityków, którzy i tak za kuluarami są kimś zupełnie innym niż ci się wydaje w telewizji. I wiem, o czym mówię. Szkoda czasu. Nadanie się manipulować i sterować, żeby ci, co mają pieniądze, mieli jeszcze więcej. Pod płaszczykiem patriotyzmu. Chcesz być prawdziwym patriotą? Bądź świętym. Najpiękniej przyczynisz się do dobra naszej ojczyzny i do zwycięstwa Jezusa, Króla, i do triumfu niepokalanego serca w naszej ojczyźnie. Bądź świętym. Bądź świętym. To jest prawdziwy patriotyzm chrześcijanina.
A bycie świętym, prawdziwym patriotą oznacza przebaczenie swoim wrogom również. Tym, na których nie potrafimy patrzeć i nie możemy patrzeć. I generujemy najgorsze uczucia i emocje, kiedy widzimy twarze niektórych w telewizji. Postanów. Będę za niego się modlił. Ofiaruję za nią nowennę pompejańską. Koronkę do Bożego Miłosierdzia. Przyjdę i zamówię za niego mszę świętą. Za kogo? No za tego, który najbardziej cię wkurza. Który najbardziej podnosi tobie ciśnienie, kiedy oglądasz go w telewizji. Przyjdź i zamów mszę świętą. W intencji Panu Bogu wiadomej. Bóg będzie wiedział, jaką łaskę temu człowiekowi najbardziej dać. Tak będziesz wygrywał. Chcesz być prawdziwym patriotą? Bądź świętym. Dlatego te głosy, które są dookoła, bardzo hałasują. Więc potrzebujemy fizycznie minimalizować hałas mass mediów dookoła nas. Hałas ludzi, którzy nie wnoszą nic w nasze życie, a wpływają wręcz destrukcyjnie. Z miłością, szacunkiem, ale minimalizujemy relacje, które nie dosyć, że nic nie wnoszą, ale często destrukcyjnie wpływają na moją relację z Bogiem, na moją relację z najbliższymi. Wyciszaj te głosy. Chodzi o to, żeby usłyszeć głos Boga. Ta izdebka jest troszeczkę tak przetłumaczona nie do końca precyzyjnie w Ewangelii. To jest greckie słowo tameion, a oznacza komnatę ślubną małżonków. W domu żydowskim, izraelskim komnata, pokój męża i żony był tylko dla męża i żony. I kiedy Jezus mówi, że kiedy chcesz się modlić, zejdź do swojej izdebki, otwórz drzwi, wejdź do środka, zamknij drzwi. I żeby być całym dla Niego, to On cię zaprasza do miłości oblubieńczej w głębi twojego serca. Każdy z nas jest oblubienicą dla Niego, który jest oblubieńcem. Wszystkie wydarzenia w naszym życiu mają przygotować ciebie jako oblubienicę Boga do zaślubin, która dokona się w momencie twojej śmierci.
On chce ciebie przystrajać. On przychodzi po swoją oblubienicę. Naprawdę. Te wydarzenia, które tak mocno zaczynają realizować się w naszej rzeczywistości, odsłaniają kolejne proroctwa Apokalipsy. Mówią o tym, że oblubieniec wraca po swoją oblubienicę, po swój Kościół, po ciebie. Tylko czy jesteś gotowa? Czy jesteś przystrojona dla oblubieńca? To przystrojenie dla oblubieńca będzie dokonywać się w głębi tamejon, twojej komnaty, gdzie On chce być z tobą i nie chce świadków. Kiedy mąż z żoną chcą przeżyć cudowną intymność, nie otwierają drzwi i okien, żeby wszyscy podglądali. Chcą intymności. Dbaj o intymność z Jezusem. Niech twoja modlitwa będzie tajemnym spotkaniem dwóch zakochanych serc, które kochają się ponad wszystko i ponad wszystkich. Jeśli twoja modlitwa tak będzie wyglądać, poznasz Jego miłość do ciebie, Jego tęsknotę za tobą, to kim On dla ciebie jest. I staniesz się jedną wielką modlitwą, jedną wielką tęsknotą za Nim i zrozumiesz świętych. Ta cisza, która kształtuje taką modlitwę, taką intymność z Nim, jest kluczowa w naszym sercu. Myślę sobie o Krystynce, dziewczynce, która urodziła się z zapaleniem opon mózgowo-rdzeniowych, która praktycznie była roślinką, nie mówiła nic. Kiedy miała iść do szkoły, żeby chociaż z dziećmi w szkole, w klasie pobyć przez chwilę, nic nie mówiąc, bo nie mogła mówić. Po prostu sadzano ją gdzieś tam w kącie klasy i całe godziny tak siedziała. I tylko patrzyła i uśmiechała się. Kiedy miała 12 lat, przystąpiła do pierwszej komunii świętej. Krótko potem stało się coś bardzo dramatycznego. Szła przez kuchnię i wybuchła butla z gazem. I została spalona, praktycznie spalona.
W szpitalu ledwo ją odratowali. 98% ciała całkowicie spalonego. Lekarz, który ją leczył, który błyskawicznie chciał dokonać operacji, żeby ją uratować, był wieloletnim ateistą, obrażonym na Boga. Nie chciał mieć nic wspólnego z Kościołem. Szukał w tym małym ciałku kilku milimetrów, żeby móc wbić igłę ze środkiem znieczulającym i nie mógł znaleźć. I wtedy nagle Krystynka odezwała się pięknym, świeżym, delikatnym głosem. To nic. Niech Pan wbija igłę tam, gdzie trzeba. Jezus cierpiał więcej niż ja. Lekarze osłupieli. Rodzice byli w szoku. Po raz pierwszy od urodzenia odezwała się. Wszystko było przeżarte przez ogień. Twarz miała całkowicie zniekształconą. Ale to, co zdumiewało, to jej uśmiech. Przepiękny uśmiech. Ksiądz, który w tych godzinach asystował przy Krystynce, usłyszał od lekarza, ateisty, niewierzącego. Czy ksiądz wie, kim jest to dziecko? Powiedziano mi, że jest głęboko upośledzone. Co za oszust mógłby sądzić, że ktoś w to uwierzy? Nigdy nie widziałem takiej inteligencji, ani takiej siły charakteru. Pamiętacie? Izajasz przekazuje słowo Boga. W ciszy i milczeniu jest wasza siła. W ciszy kształtuje się potęga twojego charakteru, potęga twojej wewnętrznej siły. Lekarz z godziny na godzinę odzyskuje wiarę. Kiedy jest na stole operacyjnym z Krystynką, mówi: końcem mojego skalpela dotknąłem Boga. Po operacji, która trwała wiele godzin, pierwszą rzeczą, którą zrobił, to wybiegł ze szpitala i w pierwszym kościele, w którym się zatrzymał, z płaczem poprosił o spowiedź całego życia.
Rozpoczął się cud uzdrowień wśród dzieci w tym szpitalu. Dzieci niespodziewanie zaczęły zdrowieć w bardzo szybkim tempie. Na oddziale dziecięcym lekarze chwytali się za głowę, co się dzieje. Dzieci w ciągu kilku dni wychodziły z najbardziej ciężkich chorób. Jak tylko zdrowiały, to szły do małej Krystynki, otaczając jej małe łóżeczko, modląc się przy niej. A ona uśmiechała się i otrzymała dar czytania w sercach, tak niesamowity, że kto do niej przychodził, ona wiedziała o nim wszystko i przekazywała słowa Boga. Ten niewierzący, ale już wierzący lekarz wiedział, że może uratować ją ewentualnie. Obcięcie jeszcze nogi, amputacja nogi. Nie wiedział tylko, jak jej to powiedzieć. Kiedy przyszedł do jej łóżeczka, ona się do niego uśmiechnęła i powiedziała: Panie doktorze, przed chwilą miałam piękny sen. Bawiłam się z Jezusem na łące. Jezus przyszedł do mnie, przytulił mnie do siebie i wyszeptał mi do ucha: czy chcesz dać mi jedną nogę? Powiedziałam mu: nie jedną, dwie. Panie doktorze, pan chce amputować mi nogi, prawda? Lekarz się rozpłakał. Po operacji Krystynka żyła jeszcze 31 dni. Mama zapytała ją: co byś wolała? Zostać z nami, być uzdrowioną, czy pójść do nieba? Roześmiała się. Jestem z Jezusem już tutaj i w niebie też z Nim będę. To to samo. Chcę tylko tego, czego On chce ode mnie. Potem zapadła w śpiączkę. Przez cały ten czas po zapadnięciu w śpiączkę 33 dni mnóstwo ludzi przychodziło do szpitala, modląc się przy tym dziecku. Nawet w śpiączce będąc się uśmiechała.
Nieprawdopodobne cuda działy się przy tym łóżeczku. Cuda fizyczne, a jeszcze więcej cudów uzdrowienia poranionych serc. Powrotu małżonków do siebie, którzy strasznie się pogubili. Ludzi, którzy dawno skończyli z Bogiem, wracali do sakramentów. 33 dni czegoś niesamowitego, co działo się w tym szpitalu. I umarła. Została ubrana w komunijną sukienkę, piękna biała trumna. Niewierzący, ale już wierzący teraz lekarz. Nie chciał nikogo, nie dopuszczał nawet rodziców do trumny. Sam osobiście ją wziął. I przez pół Paryża szedł z tą małą trumienką na cmentarz, płacząc jak dziecko. Dziecko, które odzyskało Boga, który jest najczulszym z ojców. I myślę sobie, 12 lat w zupełnej ciszy, po to, żeby przez 33 dni stać się cudem dla połowy miasta. Janie Chrzcicielu, synu kapłana Zachariasza, którego 9-miesięczne milczenie przygotowało Twoje milczenie na pustyni. Naucz nas pragnąć ciszy. Naucz nas pragnąć pustyni. Naszej osobistej pustyni, którą osobiście dla każdego z nas chce Bóg przygotować, aby mówić wprost do naszego serca. Janie Chrzcicielu, zostałeś napełniony Duchem Świętym już w łonie swojej matki, kiedy przyszła najpiękniejsza oblubienica Ducha. Wystarczyło, że przyszła, a ty już podskoczyłeś z radości w łonie swojej mamy. Maryja wystarczy, że przychodzi. Nic nie musi mówić. I już jesteś napełniony, napełniona Duchem Świętym. Jej obecność oblubienicy Ducha jest tak potężna.
A potem zdałeś egzamin dojrzałości i micwa, mając 12 lat, jak Krystynka. I Duch wyprowadził cię na pustynię. Zdumiewające. Co czuli twoi rodzice, Zachariasz i Elżbieta, którzy powiedzieli Bogu tak na odejście na pustynię 12-letniego chłopaka. Co czułeś, Janie Chrzcicielu, 12-letni chłopcze, przeżywając w samotności dni i noce? Co się działo w twoim sercu? Jak Duch Święty napełniał ciebie sobą? Co się działo w intymności twojego serca i pustyni, na którą cię wyprowadził? Oblubieniec się zbliża po swoją oblubienicę. Janie Chrzcicielu, ty, który przygotowywałeś Izrael na przyjście oblubieńca, kiedy przyszedł po raz pierwszy, przygotuj nas przez naszą osobistą pustynię, abyśmy my byli prorokami w Twoim duchu, przygotowując powtórne przyjście oblubieńca po swoją oblubienicę. Wypraszaj nam łaski, pragnienia ciszy, milczenia, gdzie oblubienica Ducha Świętego, najpiękniejsza Maryja, będzie przystrajać nas na pustyni, naszej osobistej pustyni, którą Bóg dla nas osobiście przygotował, jeśli tylko chcesz. Z dala od węża. Przystrajaj nas, Maryjo, abyśmy byli gotowi na przyjście oblubieńca, żebyśmy mieli zapalone lampy i przygotowaną oliwę, kiedy oblubieniec przyjdzie. Oliwę ognia, oliwę modlitwy, oliwę intymności, oliwę tęsknoty za Nim. Amen.